Witajcie, nazywam się Katarzyna Góralczyk i dzisiaj na naszym kanale Book Creator Polska chciałabym Wam opowiedzieć, w jaki sposób do naszych książeczek dodawać dźwięk. Także udostępniam już Wam mój ekran. Także, jak widzimy, mam już wstępnie przygotowaną sobie książeczkę Poznaj zwierzęta z całego świata, do której chciałabym dodać dźwięk. Na początku zrobiłam stronę taką powitalną o sobie, po prostu jako powitanie tych naszych czytelników i chciałabym, żebym to, co napisała, także uczestnik mógł sobie po prostu posłuchać. A więc, żeby dodać dźwięk, na górze mamy żółte kółeczko, w którym jest krzyżyk, klikamy na nie, pojawia nam się automatycznie takie okienko z wybranym już media i my teraz na dół tutaj zjeżdżamy, na sam, sam dół, gdzie jest mikrofon, klikamy na napis record, czyli nagraj. W momencie, jak ja na to kliknę, w tym samym miejscu, co było nasze kółeczko, pojawia się napis start recording, czyli rozpocznij nagrywanie. Więc jak jesteśmy już gotowi do nagrania, jak mamy suche gardło, łyk wody, żeby było lepiej, i klikamy na start. Wtedy pojawia się odliczanie 3, 2, 1 i kiedy skończy się odliczanie, nagrywamy. W miejscu, gdzie mamy start, pojawi się nam napis chyba stop, jak dobrze pamiętam. Po prostu klikamy tam, żeby zatrzymać nasze nagrywanie. Zobaczcie, jak to wygląda. Klikam na start. Cześć, mam na imię Kasia i chętnie opowiem Ci o różnych zwierzętach z całego świata. No i kliknęłam na Stop Recording. Teraz mogę sobie sprawdzić, czy to, co nagrałam, rzeczywiście mi pasuje, czy wszystko dobrze było powiedziane, czy tam, nie wiem, nie było jakiejś pauzy, albo czy nie było słychać domowników wokół, czy tam innych uczestników naszych zajęć, w zależności, gdzie my tą książeczkę robimy. Także posłuchajmy. Cześć, mam na imię Kasia i chętnie opowiem Ci o różnych... Jeżeli wszystko jest ok, klikam w opcję tutaj Use Recording, czyli użyj tego nagrania. Jeżeli chcę nagrać jeszcze raz, klikam na Delete i znowu w ten sam sposób plusikiem Recording dodaję nowy. No ale jeżeli wszystko jest w porządku, dajemy Use Recording i pojawia mi się już tutaj w książeczce ikonka właśnie takiego głośnika. Ja tą ikonkę mogę sobie zwiększyć, zmniejszyć. Wystarczy, że na róg najadę, kliknę, przytrzymam przycisk myszki i sobie to mogę porozciągać. Żeby to było mniej więcej widoczne, zostawię tak. I mogę teraz po prostu dodać napis. Aha. Kliknij tutaj i posłuchaj.
I wówczas osoba, która czyta tą książeczkę, widzi tutaj głośnik i może sobie spokojnie na to nacisnąć. Możemy też użyć, kiedy my robimy jakieś opowiadania, jakieś wiersze, jakieś bajki, jakieś dialogi, kiedy dajemy również szansę nie tylko przeczytania, ale również i posłuchania. Czyli robimy dokładnie tak samo, klikamy na plusik na górze, zjeżdżamy na sam dół na record, na start i nagrywamy. Suchak stepowy występuje w centralnej Azji. Suchaki stepowe są roślinożerne. Jedzą trawę, bylice i porosty. Suchak stepowy ma niezwykły wygląd za sprawą ruchomego, wydłużonego nosa, który zwisa nad ustami i przypomina wyglądem trąbę słonia. No i tutaj suchak stepowy możemy posłuchać, nie musimy, dajemy od razu use recording. Poza tym, że ja mogę sobie po prostu z boku zostawić tą ikonkę posłuchaj, możemy zrobić to bardziej, że tak powiem, profesjonalnie i tą ikonkę schować. Ale zanim ją schowam, chcę, żeby to działało, jak naciśniemy na obrazek. I teraz nie martwimy się, że ten obrazek jest zasłonięty. Nie dajemy tego mikrofonu pod obrazek, on musi być na wierzchu. Kiedy mamy ten obrazek podświetlony, tak, czyli jest w tej niebieskiej ramce, klikamy znowu na górze, tym razem nie w plusa, a w literkę I. I tutaj na dole mamy taki napis Invisible when reading, czyli niewidoczny, kiedy czytamy. Więc kiedy udostępnimy tą książeczkę do czytania, wówczas tego głośnika nie będzie widać. Więc tutaj zaznaczam na niebiesko, żeby było podświetlone, że on jest niewidoczny. I w jaki sposób to wygląda? Do opcji czytania właśnie klikamy na ten nasz trójkącik i zobaczcie, tutaj ten głośnik mamy widoczny. Mogę go kliknąć.
Cześć, mam na imię Kasia.
W każdym momencie mogę go sobie zatrzymać, więc to jest na pewno dobre, kiedy na przykład też robimy takie czytanie ze zrozumieniem, bądź słuchanie ze zrozumieniem. I posłuchaj i do tego są jakieś odpowiedzi. W każdym momencie można sobie zatrzymać.
I chętnie opowiem Ci
Zobaczcie, że to nie zaczyna się od początku, tylko w momencie, w którym klikamy.
o różnych zwierzętach z całego świata.
Natomiast na stronie obok, o tym naszym słuchaku, zobaczcie, że cały czas my mamy tak naprawdę strzałkę, ale jak najadę na obrazek, mam już rączkę, co już sugeruje, żeby tutaj nacisnąć. Możemy oczywiście sobie też dodać napis naciśnij na zdjęcie, aby posłuchać.
Suchak stepowy występuje w centralnej Azji. Suchaki stepowe są roślinami.
Także zobacz, jak dodajemy dźwięk, możemy zarówno dźwięk dodać, żeby on był widoczny za pomocą ikonki, jak i ukryć go pod zdjęciem. Ale co my jeszcze możemy tak naprawdę zrobić, jak dodajemy dźwięk? Ponieważ my do tej pory nagrywaliśmy to, co my mówimy. Ale jest jeszcze inna świetna opcja. Kiedy robimy książeczkę, czy o zwierzętach, o instrumentach, W jakimkolwiek innym temacie, a chcemy dodać dźwięk, czy utwór muzyczny, czy odgłosy zwierząt, czy dźwięk instrumentów, możemy też to zrobić. Tylko nie robimy tego w ten sposób, tak jak robiliśmy do tej pory, nagraj dźwięk, bo my nie chcemy go nagrać, my chcemy tutaj dodać gotowy. Co my wtedy robimy? Musimy mieć przygotowany plik MP3. Ja taki plik MP3 mam przygotowany w swoim folderu, podpisany właśnie odgłosy pingwina i wystarczy, że ja sobie go przeciągnę na moją książeczkę i upuszczę tutaj, w tym naszym prostokącie. Drop file here to upload. W tym momencie ładuje mi się dźwięk. I jak się załaduje, znowu będę mogła zrobić dokładnie to samo, czyli zwiększyć go, tak żeby obejmował mi cały rysunek, te całe zdjęcie i znowu zrobię go niewidoczne, czyli znowu klikam na I i muszę tutaj zmienić, żeby on był invisible. I w jaki sposób to wygląda, znowu ja Wam pokażę. Mamy gotowe tutaj o pingwinie i teraz klikam na zdjęcie. Mam nadzieję, że słyszeliście razem ze mną te głosy pingwina. Poza tym, jak nie sami, możemy dać oczywiście naszym uczniom do nagrania, do nauki czytania, mówienia. Tutaj możecie posłuchać, jak mój mało czteroletni synek właśnie uczy się wymawiać nazwy różnych zwierząt.
Słuchach P, Po, H.
Cesarski.
Bibik dzieciarki.
Także zobaczcie, to może być zarówno frajda dla nas, robiąc taką książeczkę, jak i dla najmłodszych. Możemy również to zlecić właśnie osobom młodzieży, osobom no już nawet dorosłym, jeżeli z kimś pracujemy w formie jakiejś projektowej. Także możliwości jest wiele, w zależności czego potrzebujecie, ale mam nadzieję, że na tym odcinku razem ze mną nauczyliście się właśnie, w jaki sposób dodać dźwięk, w jaki sposób schować ten dźwięk, ale również poza nagrywaniem dźwięku potraficie wykorzystać MP3, żeby dodać jakieś gotowe już nagranie bądź muzykę, żeby grała sobie w tle. Także to wszystko. Mam nadzieję, że było podane informacja w sposób przystępny, łatwy i teraz działajcie, twórzcie swoje piękne, kreatywne książki z dźwiękiem. Do zobaczenia. Cześć.